Dzień dobry. Dziś ważny temat. Tym tematem jest załamanie. Wiele osób pyta, jak wyjść z załamania. Ja dzisiaj powiem trochę o tym, jak wychodzić z załamania, bo wyjście z załamania nie jest takie proste i nie jest takie szybkie, natomiast jest możliwe. Wcześniej mówiłam parę słów na temat przytłoczenia. Przytłoczenie jest nierozerwalnie związane właśnie z załamaniem. Najpierw jesteśmy przytłoczeni. Możemy być przytłoczeni w sferze mentalnej, w sferze emocjonalnej, w sferze fizjologicznej, fizycznej, albo nawet w sferze społecznej, czyli wśród ludzi będąc. Potem pojawia się przytłoczenie, które zaczyna być za duże, czyli może być przeciążeniem, czy jest jednorazowe, czy sukcesywne. W poprzednich filmikach wspominałam na ten temat, więc polecam zobaczyć. I jeżeli pojawi się już takie przeciążenie, to ono jest pierwszym krokiem do zauważenia, do właśnie załamania. I może się okazać, że to załamanie będzie również nazywane i może być nazwane kryzysem psychologicznym, kryzysem emocjonalnym, czy kiedyś załamaniem nerwowym. I to jest całkowicie naturalny stan, gdy nie zauważymy, że czegoś mamy za dużo, albo za mało, albo i jednego, i drugiego razem. I może się okazać, że metody, które podałam na początku, że będziemy sami do siebie mówić, sami pisać, czy głośno wypowiadać, że one po prostu nie zadziałają tak od razu i mogą spowodować, że będziemy się czuli jeszcze przytłoczeni nadal i możemy nie dawać sobie z tym rady. Dzisiaj powiem o takiej metodzie, którą polecam bardzo i którą, której uczę po prostu też. Natomiast jest to metoda, która zaczyna się od tego, że zauważamy w którejś z tych sfer, czy mentalnej, czy emocjonalnej, czy społecznej, czy uczuciowej, bo przecież możemy być załamani emocjonalnie, możemy być przytłoczeni mentalnie, możemy być przytłoczeni sprawami innych ludzi, ale możemy też być po prostu, możemy mieć złamane serce, tak? Bo przecież mamy swoje dzieci, mamy swoich ukochanych, mamy swoich przyjaciół. I pierwsze to jest właśnie zauważenie w którejś z tych sfer. Jeżeli tego nie zauważymy, to dzisiejszym krokiem jest telefon do przyjaciela albo spotkanie z przyjacielem, dlatego że ta osoba jest w stanie zobaczyć więcej niż my sami, będąc w tej sytuacji. Oczywiście ta osoba musi być gotowa na to, żeby z nami rozmawiać i to nie jest takie proste być takim naturalnym wsparciem emocjonalnym dla kogoś. Nazywam to też czasem naturalnym, energetycznym wsparciem. I tak bym chciała teraz Was zachęcić takim pytaniem do siebie, czy mamy wokół siebie, czy masz Ty, ja. Ja często sobie zadaję to pytanie, czy, Czy mam wokół siebie taką osobę, z którą mogę po prostu porozmawiać bez oceniania, która mnie wysłucha, która jest gotowa, żeby mnie wysłuchać, która potrafi mnie wysłuchać i która ze mną po prostu porozmawia, biorąc pod uwagę mnie, ale również nie wchodząc za bardzo emocjonalnie w moje sprawy, nie użalając się, nie oceniając też innych ludzi wokoło mnie, tylko patrząc na sprawę z takiego lekkiego dystansu, właściwie z bliska, nie za daleko i nie za blisko. I z tym pytaniem Was zostawiam na dzisiaj. Czy jest wokół mnie taka osoba? Czy jest wokół mnie taka sytuacja, która wymaga rozmowy z taką osobą, do której mamy zaufanie? Oczywiście o zaufaniu i przyjaźni będę mówić więcej w następnych filmikach, a dzisiaj polecam zapoznać się również z poprzednim filmikiem, czy z poprzednimi filmikami, na których mówiłam i o przytłoczeniu, i o przełomowych zmianach w życiu. Dlatego, że ta zmiana rozmowy z kimś, otwarcie się dla kogoś i na kogoś jest naprawdę wielkim przełomem dla wielu osób. Dziękuję.